Witajcie kochani, Anna Chagowska.
Marek Domański.
To może teraz ja o tobie, a ty o mnie.
No wsiąkłem w to. To już był taki moment, kiedy zaczęła się ta pasja, która pewnie wielu z was też doświadcza, że no jest taki hype, kurczę. Więcej, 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 częściej. No i wtedy wróciłem też do Polski, mówię, Boże, gdzie ja będę tą tańczyć tą salsę teraz, kurczę. Też znalazłem ten sam portalik, podejrzewam, i zaczęliśmy trafiać na te same imprezy, bo były dwie w Warszawie, czy na początku jedna wręcz. Także to było jeszcze zanim powstały szkoły salsy, była jedna nauczycielka, Ola Leszczewicz, pozdrawiamy. I środowisko, które się składało z, nie wiem, trzydziestu hardkorowców, którzy do dzisiaj się znają wszyscy właściwie. Część już nie tańczy. Tak, tak.
No, ta historia potem jeszcze jest, jest ma ciąg dalszy, <laughs> jest bardzo kolorowa, bo tak, ja, ja siedziałam tutaj pierwszy rok studiów, pojechałeś na stypendium do Niemiec, nie?
Do Niemiec.
Dostałeś propozycję, więc tutaj trochę się lokalnie spotykaliśmy, na tych imprezach tańczyliśmy. To były jeszcze czasy, kiedy się jako studentka to ja chodziłam pisać maila do kafejki internetowej. To, to jest niby niedawno, ale w ogóle tak się świat zmienił, że właśnie maile pisaliśmy do siebie, Marek już w tych Niemczech siedział, bo ja dostałam robotę studencką. Tak po prostu nas los rzucił, że dostałam w miejscowości pięćdziesiąt kilometrów od Stuttgartu, w którym Marek siedział. No i Schwäbisch Gmünd to był, tak.
Schwäbisch Gmünd.
<laughs> Praktyki gdzieś mi tata mi załatwił u kumpla w firmie, żebym pojechała coś popracować latem. I ja w tym Schwäbisch Gmündzie dojeżdżałam do Stuttgartu, Marek mi tam odebrał z lotniska, w ogóle pokazał mi, zabrał mnie jakąś imprezę, tam w ogóle tańczyli on tu, jakieś warsztaty z Jasonem Moliną. Dobra, tam ja nic nie umiałam, nieważne, na jeden, na dwa tancerka, nie nauczę się. Był taki głód też tej wiedzy, chodziliśmy na warsztaty do Rafaela Munoza, który też, któremu później asystowałam na różnych warsztatach.
Hmm.
To, to tata mi zrobił taką przysługę, bo mnie tam wysłał, jak ja posiedziałam dwa, dwa miesiące w tym biurze, z którego uciekałam tylko, żeby tańczyć salsę, to uznałam, że ja nigdy w życiu nie pójdę pracować do żadnej firmy. Abstrakcja, nigdy nie chciałam w taki sposób żyć, więc o tyle było to cenne doświadczenie. Po miesiącu się do tego Stuttgartu przeprowadziłam, żeby zamiast dojeżdżać ze Schwäbisch Gmündu tańczyć do Stuttgartu, to żeby dojeżdżać ze Stuttgartu do Schwäbisch Gmündu pracować. Zmieniłam sobie mieszkanie i tam I tam, tam się też z Markiem zaprzyjaźniliśmy, chodziliśmy na te warsztaty, douczyliśmy się, właśnie ten lady styling, te łapki, takie jakieś, prawda, coś zobaczyłam, że jakoś inaczej tańczą.
Priorytety jasno ustalone.
I ja wróciłam po wakacjach do, do Warszawy. Tutaj w międzyczasie taki ważny człowiek, Edwin Aviles, D J, który w, w Niemczech poznał swoją żonę Polkę i później się przeprowadzili tu do Warszawy i on tą salsę bardzo promował lokalnie. Mieliśmy imprezy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, maleńkie, ale ciągle było gdzie potańczyć.
Hmm.
Drukowaliśmy ulotki e, robione w Wordzie w, w wersji poziomej, trzy takie szpalty, logo, informacja i na...
Jak ja pojechałem do tych Niemiec, no ja z wykształcenia ochroniarz środowiska, więc tam pracowałem na tym stypendium w takiej firmie zajmującej się ochroną środowiska.
Natomiast jak ja tam trafiłem, po tej naszej, no bądź co bądź pustyni takiej, gdzie tam kilka osób raptem na krzyż, jedna impreza, tam był wielki świat, Eldorado, nauczyciele wszystkiego z każdej strony świata, codziennie imprezy. Była tak straszna dysproporcja. I ja po prostu, no miałem to stypendium, było takie sowite na tamten czas. Ja mieszkałem skromnie, tak wszystko wydawałem na warsztaty. Wszystko, wszystko. Inni stypendyści tam jeździli, coś zwiedzali, w góry chodzili. Ja też lubiłem, ale w ogóle to... I tam właśnie jak dojechałem do Frankfurtu na początku, to jak rozmawiałem z ludźmi, mówią, Marek, a tutaj z Polski, tak?
Mhm.
A to widzisz, nasz ulubiony D J właśnie pojechał do Polski. <laughs> Czyli właśnie Edwin Aviles.
Mhm.
E, I on pewnie tam trafił na ciebie. I też był ten jeden portal, salsa kropka org kropka p l.
Janek, tak? Prowadził?
Jan, Janek Bajerski, tak, pozdrawiamy.
Tak.
No i e, to było takie jedyne medium, taki Facebook salsowy, powiedzmy. Ja taki, zacząłem taki nieświadomy marketing uprawiać, bo ja byłem tak zajarany tym, co tu tam się dzieje.
To byłeś Markiem z Niemiec, tak?
Marek, tak, że ja pisałem, zobaczcie, byłem na takich warsztatach i było coś takiego. I tutaj jakiś on tu, jakiś festiwal. Nie wiem, no, byłem tak strasznie zajarany, zacząłem artykuły pisać wręcz, zdjęcia wstawiać, jakieś takie historie. W tych Niemczech plądrowałem wszystkie imprezy, wszystkie warsztaty, jakie się dało. Zdałem sobie sprawę, że, że jednak nie zrealizuję się w tej ochronie środowiska, że to nie dla mnie, to było cenne też <laughs> doświadczenie. Ja sama się podjęła, że po prostu no, chcemy to robić, bo też za nią się w międzyczasie e, jakby zaprzyjaźniliśmy, dużo pracowaliśmy razem, uczyliśmy się.
To ja, to ja dorzucę, bo ja to mam taką ciekawą właśnie do tego anegdotkę, bo ja to pamiętam.
No.
Ja byłam na drugim roku studiów, Marek tam jeszcze w tych Niemczech był, no byliśmy jakoś w kontakcie, wiecie, te maile w kafejce internetowej jakoś się pisało. Ja gdzieś tutaj próbowałam tańczyć, ten Edwin chyba właśnie przyjechał, on taką ekipę właśnie Ola Leszczewicz, mnie, potem ciebie próbował tak chyba Arka tak wciągnąć. Miał dobrego takiego też takie wyczucie, że to musi być ekipa, nie? Że, że zespół tą salsę jakoś promuje, nie jeden człowiek. I pamiętam, jak Marek przyjeżdżał i warsztaty prowadziliśmy najpierw, że ten Edwin właśnie miał jakieś, jakąś przystań w tych klubach i tam te warsztaty nam organizował, więc jeszcze to nie była marka Salsa Libre.
Tak, C cztery. Hmm.
I pamiętam taki moment, ja mieszkałam na Powiślu wtedy, przyszedł Marek i mówi tak, wiesz co, <laughs> to, do dzisiaj to pamiętam. Mówi tak, nie chce mi się tej roboty robić, przekładać te papierki, że, że chciałbym robić w życiu coś takiego prawdziwego i chciałbym założyć szkołę salsy i czy założysz ze mną?